Witajcie, kochani. Jakie są sekrety piękna, młodszej skóry, młodszego wyglądu i starzenia się z wdziękiem? W tym odcinku podzielę się z Wami sekretami urody, dzięki którym przy odrobinie wysiłku możesz wyglądać znacznie młodziej, bez nadmiernego makijażu czy super drogich kremów. Zdajemy sobie sprawę, że z wiekiem nasza skóra traci swój blask i elastyczność, bo dojrzała skóra staje się znacznie cieńsza, bardziej sucha. Poza tym utrzymanie wilgoci dla skóry staje się trudniejsze i po prostu wyglądamy starzej. Co więc zrobić, aby naturalnie wyglądać młodziej? A zatem istnieje wiele prostych sposobów na odjęcie sobie lat, aby w naturalny sposób wyglądać młodziej i czuć się piękniej mimo starszego wieku. Po pierwsze, pij dużo wody, bo to jest najlepszy sposób na młodszy wygląd oraz lepsze samopoczucie. Nawodnienie organizmu jest na pierwszym miejscu w osiągnięciu tego celu, aby wyglądać młodo. Ile zatem wody musimy pić dziennie? Musimy pić co najmniej 8 szklanek wody dziennie, bo woda pomaga utrzymać jędrność w naszej skórze i nawilża nasze komórki, a tym samym zmniejsza ilość widocznych zmarszczek. Woda również pomaga usunąć toksyny i wszelkiego rodzaju zanieczyszczenia z naszego organizmu. Ilość spożywanej wody zależy również od klimatu, w którym mieszkasz na świecie, bo jeżeli mieszkasz w strefie gorącej, to musisz pić więcej wody. Warto wiedzieć, że herbata i kawa również wliczają się do codziennego spożycia wody, ale z kawą to jest trochę inaczej, bo zbyt dużo kofeiny powoduje odwodnienie. Jeżeli natomiast chodzi o herbatę, to na przykład zielona herbata wraz z wiekiem sprzyja w zachowaniu młodego i zdrowego wyglądu skóry, bo picie zielonej herbaty zmniejsza widoczność zmarszczek i poprawia elastyczność skóry. Oprócz tego wiadomo, że zielona herbata zawiera przeciwutleniacze, które chronią skórę przed różnego rodzaju uszkodzeniami spowodowanymi przez wolne rodniki. Ponadto badania nad zieloną herbatą również wykazały, że zielona herbata zwiększa poziom kolagenu, co jest bardzo pomocne w zachowaniu jędrności i młodszego wyglądu skóry.
Po drugie, chroń skórę przed promieniami słonecznymi. Jak wiadomo, narażanie skóry, a szczególnie skóry twarzy, na dużą dawkę promieni słonecznych niszczy ją. Niezbędne są więc filtry przeciwsłoneczne na twarz i należy stosować je codziennie, ale stosuj je również w dni pochmurne, aby uchronić twarz przed wczesnym starzeniem się. Krem przeciwsłoneczny zabezpieczy Twoją skórę przed ekspozycją na słońce, które powoduje przedwczesne starzenie się, bo słońce może nie tylko powodować zmarszczki, różnego rodzaju plamy na twarzy, ale również może spowodować raka skóry. Dlatego więc chrońmy skórę, zwłaszcza w starszym wieku, nie tylko skórę twarzy, ale również skórę całego ciała. Przez noszenie odzieży ochronnej nośmy ubrania białe, bawełniane, cieniutkie i przewiewne. Ponadto należy pamiętać o regularnym nawilżaniu skóry. Nawilżanie skóry jest też bardzo ważne, aby zapobiec zmarszczkom i właśnie w tym pomocny będzie nam kwas hialuronowy, który pomaga utrzymać nawilżenie skóry. Więc szukajmy kosmetyków zawierających ten kwas, który pomaga właśnie nawilżaniu skóry. Niezbędny również jest retinol, który pobudza odnowienie komórek i zmniejsza widoczność zmarszczek. Poza tym prawidłowa pielęgnacja twarzy jest również niezbędna. Należy więc codziennie myć twarz delikatnym mydłem lub innym środkiem, aby usunąć zanieczyszczenia ze skóry twarzy. Następny to jest podkład na twarz. Nakładamy go wilgotną gąbką, bo wygląda on wtedy bardzo delikatnie. Można go też nakładać palcami i jest wtedy trwalszy i dłużej pozostaje matowy. Nie nakłada się płynnego fluidu bezpośrednio po nakremowaniu twarzy, bo warstwa jego na skórze jest wtedy zbyt cienka i nie kryje dobrze. Po nałożeniu fluidu skóra powinna być równomiernie pokryta, aby wykonać bardziej kryjący matowy makijaż. Potem nakładaj podkład suchy w kompakcie, można go nakładać wilgotną gąbką, bo gąbka sucha da bardziej przejrzysty i delikatny efekt.
A mamy też korektory do twarzy, które świetnie nadają się do pokrywania przebarwień. Należy wybrać taki korektor, który dokładnie odpowiada odcieniowi skóry, ale powinien on być zawsze o 2 tony jaśniejszy od podkładu. Korektor w okolicy oka sprawia, że twarz nabiera młodszego wyglądu. Oczy głęboko osadzone są bardziej wyeksponowane, a oczy zmęczone nabierają wtedy blasku. Więc najpierw nakłada się podkład, zostawiając wolne miejsce wokół oczu na korektor, a potem wklepuje się korektor. Ponadto dobrze jest wybielać skórę twarzy i rąk połówką cytryny, a po tym zabiegu koniecznie nasmaruj krem nawilżający. Innym sposobem na młodszy wygląd jest zrobienie jasnej kreski białym ołówkiem na dolnej krawędzi powieki, bo jasna kreska na dolnej wewnętrznej krawędzi oka doda nam blasku, doda oczom blasku. Wykonaj to miękką, białą kredką do oczu. Jeżeli natomiast jesteś krótkowidzem, to w okularach twoje oczy wyglądają mniejsze. Wybieraj więc jaśniejsze i perłowe kolory cieni i mocniej tuszuj rzęsy. Aby nadać twarzy ciepły wygląd, no to nałóż nieco różu na skronie, koniuszek nosa i brodę. Innym sposobem jest zielony cień na powiekach, który doskonale zatuszuje wszelkie zaczerwienienia oczu, a niebieski cień pod oczami pokryty pudrem doskonale zatuszuje podkrążone oczy i szczególnie sine oczy. Jest też coś takiego jak peeling twarzy, który zlikwiduje szary odcień cery. Dlatego też regularnie złuszczaj skórę twarzy, aby usunąć martwe komórki i odsłonić świeżą, zdrową skórę. Gotowy peeling do twarzy możesz zastąpić własnym zrobionym z płatków owsianych lub otrąb i wody. Po prostu wymieszaj te składniki na papkę w miseczce i taką papkę wetrzyj w skórę twarzy. Możesz go stosować raz w tygodniu i skóra będzie wtedy wyglądać młodziej.
Regularny peeling twarzy usuwa plamy, zmarszczki, blizny i trądzik. Innym sposobem na peeling twarzy jest wsypanie do małej miski odrobiny sody oczyszczonej i dolanie odrobiny oliwy z oliwek. Potem to wymieszanie, aż uzyskasz delikatną pastę. Nałóż tą pastę na blizny potrądzikowe i masuj tą mieszanką twarz przez 5-7 minut. Potem zmyj wodą i osusz i nałóż krem nawilżający. Ważne jest również spożywanie odpowiedniej żywności, bo to, co jemy, może mieć bezpośredni wpływ na nasz wygląd. Jeżeli włączamy zdrowe produkty do naszego pożywienia, to możemy pomóc sobie wyglądać młodziej i czuć się zdrowiej. Przede wszystkim musimy zadbać, aby nasza skóra posiadała wystarczającą ilość kolagenu. W jakich produktach żywnościowych znajduje się kolagen? Kolagen jest to białko, które możemy pozyskać z różnych źródeł żywnościowych. Znajduje się w kurczaku, rybach i jajkach. Kolagen pomoże nam zachować jędrność i elastyczność skóry. Możemy również przyjmować suplementy kolagenu. Oprócz tego musimy przyjmować witaminę C, która pomaga rozjaśnić naszą skórę i uchroni ją przed uszkodzeniami. W jakich produktach jest najwięcej witaminy C? Do pokarmów bogatych w witaminę C należą owoce cytrusowe, pomidory, brokuły i jarmuż. Dzięki tym produktom uzyskamy promienną i młodo wyglądającą skórę. Są też inne produkty, które dodadzą nam młodości, a mianowicie warzywa liściaste jak szpinak, który chroni skórę przed uszkodzeniami, łosoś, który jest źródłem kwasów tłuszczowych omega-3, jogurt, który dostarcza białka i wapnia, co jest bardzo ważne również dla naszych kości. Pamiętajmy o tym, że zdrowa dieta może mieć duży wpływ na to, jak wyglądamy i jak się czujemy. Nie zapominajmy również o odpoczynku i odpowiedniej ilości snu. Należy dużo odpoczywać i wysypiać się, bo odpowiednia ilość snu jest niezbędna dla naszego zdrowia, myślenia, młodzieńczego wyglądu, no i samopoczucia. Jeżeli brakuje nam snu, to możemy mieć problemy zdrowotne, fizyczne i psychiczne. A trudności z zasypianiem mogą wynikać ze stresu, zmian hormonalnych, patrzenia w ekran komputera przed spaniem i różnych schorzeń. Kiedy brakuje nam czasu na odpoczynek, to widać to od razu na naszej twarzy, bo mamy cienie pod oczami, no i nasza cera nie ma blasku. Wyglądamy wtedy na zmęczonych i starszych niż jesteśmy. Ponadto brak snu może wiązać się również z problemami psychicznymi, problemami z pamięcią, stanami lękowymi, ciągłym zmęczeniem oraz depresją. Brak snu wiąże się również z ryzykiem wypadków, złamań kości, a nawet utrzymaniem prawidłowej wagi ciała. Jeżeli dostarczymy organizmowi odpowiednią ilość snu, to nasz organizm będzie wyglądał młodziej, a ty będziesz czuła się lepiej. Będziesz miała dobrą kondycję mimo starszego wieku, lepszy nastrój i lepszy ogólny stan zdrowia. Zadbaj również o swoje zdrowie psychiczne. Kiedy czujemy się dobrze psychicznie, to wyglądamy i czujemy się szczęśliwi, młodsi, zrelaksowani. Ważne jest, aby utrzymać kontakt z przyjaciółmi i z rodziną, bo relacje te pomagają zachować aktywność i bystrość umysłu. Śmiej się często, bo uśmiech to zdrowie. Amerykanie ciągle się uśmiechają, przez co wyglądają młodziej. Kiedy się uśmiechamy, to mięśnie twarzy kurczą się i rozluźniają, co sprawia, że mięśnie te stają się jędrne i skóra szybko się nie męczy, skóra nie wiotczeje. Badania wykazały, że uśmiechanie się i uśmiech pomagają zmniejszyć proces stresu, który zdecydowanie prowadzi do zmarszczek. Po prostu stres widać na twarzy. Inną rzeczą jest również to, że gdy śmiejemy się, to pobieramy więcej tlenu, co pomaga również naszej skórze. Krótko mówiąc, śmiech to zdrowie. Pomaga zredukować zmarszczki i nadaje skórze zdrowy blask. Następne to zarządzanie poziomem stresu. Zdajemy sobie sprawę, że stres może wpłynąć negatywnie na nasze zdrowie psychiczne i fizyczne, no i przyspiesza proces starzenia się. Jak jesteśmy zestresowani, to nasze ciało uwalnia kortyzol. To znaczy, kortyzol jest hormonem stresu, który powoduje, że tyjemy, robią nam się zmarszczki, wypadają nam włosy, a nasza skóra robi się sflaczała.
Dlatego tak ważne jest, aby znaleźć sposoby radzenia sobie ze stresem. Niektórym pomaga czytanie książki, inni idą na spacer, ćwiczą jogę, robią sobie ciepłą kąpiel, a inni idą potańczyć. Wymienione tutaj działania związane są ze stylem życia i nie dotyczą tylko młodego wyglądu, ale również pomagają nam żyć dłużej, zdrowiej i szczęśliwiej. Ważne są również regularne ćwiczenia, czyli gimnastyka. Zdajemy sobie sprawę, że wszyscy musimy pracować i ciągle nam brakuje czasu na ćwiczenia, bo ćwiczenia to ciężka praca, ale ćwiczenia się opłacają, bo pomagają poprawić krążenie, nadają skórze zdrowy wygląd. Ćwiczenia dostarczają organizmowi więcej tlenu do komórek. Mało kto wie, że ćwiczenia również uwalniają endorfiny, które poprawiają nam nastrój. Dzięki temu nie tylko wyglądasz lepiej, ale również czujesz się lepiej. Ćwiczenia wzmacniają nasze mięśnie podtrzymujące skórę, przez co skóra szybko nie wiotczeje i nie robią nam się zmarszczki. Należy więc ćwiczyć co najmniej 30 minut dziennie, ale może to być również wyjście na spacer, taniec i tak dalej. Dziękuję bardzo za uwagę. Cieszę się, że ze mną jesteście. Mam nadzieję, że film ten był dla Was pomocny i zapraszam do oglądania następnych odcinków. Proszę, podzielcie się swoimi rozważaniami pod filmem. Zasubskrybujcie mój kanał i dajcie łapkę w górę. Napiszcie w komentarzach, jaki temat Was interesuje i co chcielibyście, abym poruszyła w następnych odcinkach. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę miłego dnia.